W Szkole Podstawowej nr 29 w Chorzowie odbył się wyjątkowy festyn, którego przygotowanie zintegrowało całą społeczność szkolną. Pani dyrektor, dosłownie za 10 minut oficjalnie rozpoczynamy wielki festyn u Państwa, ale tutaj już wszystko się dzieje.
Wszystko się dzieje, serdecznie witam i wszystkich gości i Państwa na tegorocznym festynie W Rodzinie Siła, bo to zawsze pod koniec maja w 29. Szkole w Chorzowie organizujemy taki festyn, gdzie wszyscy mogą się zintegrować. Uczniowie, nauczyciele, rodzice, pracownicy, mieszkańcy dzielnicy, zaproszeni goście, a w tym roku szczególny przyświeca nam cel, dlatego że całkowity dochód z dzisiejszego festynu przeznaczony jest na naszych dwóch szczególnych uczniów, których niestety los ciężko doświadcza chorobą i dlatego bardzo chcemy pomóc Oskarowi i Piotrusiowi i po to, aby ratować ich życie, chcemy pozbierać jak najwięcej pieniążków.
Ta integracja, o której Pani mówiła, ona nie odbywa się tylko tutaj, ale ona już była wcześniej, prawda, przy samych przygotowaniach.
Przygotowania ogromne, zaangażowanie rodziców tak wielkie, że chciałam tylko serdecznie podziękować za to, bo mamy i stoiska ze śląskimi daniami, i z ciastami, i za nami stoisko grillowe, stoisko z książkami, czyli coś dla ducha. Jak kamerą dalej sięgniemy, są skakańce, dmuchańce dla dzieci, zawody sportowe, licytacje. Udało nam się zdobyć koszulki reprezentantów Polski z ich autografami, piłkę, którą dla Piotrusia podpisał Arkadiusz Milik. No, nie mogę tutaj o wielu sponsorach, ale naprawdę powiem tylko tak. Jak ludzie usłyszeli problemy tych naszych dwóch uczniów, kiedy nagłośniliśmy to, że potrzebują pomocy, to naprawdę serca i kieszenie się otwierają. Do 20 dzisiaj będziemy również prosili wszystkich, którzy mogą, oddawać próbki dla Fundacji DKMS, która ratuje chorych na nowotwory i będzie można zostać dawcą szpiku kostnego. Podpisaliśmy umowę z tą firmą i specjalistyczna obsługa będzie mogła pozyskać dawców do ratowania życia.
To jeszcze zapytam, dlaczego warto pomagać, bo to przecież są rzeczy, które nie wchodzą w zakres obowiązków zawodowych.
To jest tak cudowne, że można zobaczyć, jak wszyscy wspólnie, uczniowie, dzieci, nauczyciele, rodzice, jak wszyscy wspólnie dbamy o to, żeby nam wszystkim było dobrze, żeby dzieciom naszym było dobrze i stanowimy jedną wielką rodzinę od lat. I za to naprawdę to jest tak cenne, że No, trzeba po prostu wypracować przez bardzo wiele lat i za to wszystko dziękuję moim nauczycielom, moim pracownikom, którzy nie szczędzili czasu i sił, bo po 12 i po 16 godzin w ostatnim tygodniu pracowali, ale również i rodzicom, którzy dają serce i bardzo chętnie z nami w tej kwestii współpracują.
To życzymy Państwu i trzymamy kciuki, żeby jak najwięcej tych pieniędzy udało się dzisiaj zebrać.
Bardzo dziękuję.
Nic dziwnego, że hasło przewodnie festynu to W rodzinie siła. Praca nad jego przygotowaniem spowodowała, że wszyscy pracownicy oraz rodzice i uczniowie mogli poczuć się jak jedna wielka rodzina.